Dobra, chwila prawdy. Snack Kinger. Ostre, niebieskie i totalnie odjechane. Czy to chipsy, czy broń biologiczna w wersji imprezowej? Zaraz się przekonamy. Jest to prawdziwy niebieski ogień smaku. 100% prawdziwa kukurydza, bezglutenowe, wegańskie, bez GMO i ostre. I ten kolor jak z innej planety. To jakby papryczka chili poszła na rave i wróciła z neonowymi wspomnieniami. To chipsy do odważnych decyzji, mocnych wrażeń i może też do TikToka. Są chrupiące i ostre. Czuję się, jakbym jadła chipsy prosto z kosmicznego grilla Elona Muska. Spróbuj, jeśli się odważysz, ale ostrzegam, język może zmienić kolor i opinia o zwykłych chipsach już nigdy nie będzie taka sama. Znajdziesz takie na stronie sushi-sklep.pl. Link w opisie. Ostrzegam, tylko dla odważnych.